To nie był przypadek. Radio nie odtwarzało nagrania. Ono transmitowało to, co miało się wydarzyć za chwilę. Zaczęliśmy się bawić. Na początku z niedowierzaniem, potem z narastającą ekscytacją. Machaliśmy rękami, liczyliśmy na głos, a radio z kilkusekundowym wyprzedzeniem powtarzało każdy nasz ruch i słowo. To było jak echo, które pojawia się przed krzykiem. Ale zabawa skończyła się, gdy Tomek, chcąc sprawdzić zasięg urządzenia, przekręcił gałkę nieco dalej. Szum stał się głębszy, bardziej metaliczny. Usłyszeliśmy dźwięk deszczu uderzającego o dach, choć niebo na zewnątrz było czyste i gwieździste. A potem usłyszeliśmy siebie. Ale to nie było radosne.
Kliknij subskrypcję kanału i odkryj całą historię.